Zanim zaczniemy odcinek, macie tego skina do wygrania. Jeśli chcecie go wygrać, no to jeszcze dzisiaj wpiszcie kod Ewela, zróbcie zadania z opisu oraz zgłoście się w komentarzu. Wyniki są zawsze na moim Discordzie, który jest w opisie. W dzisiejszym odcinku udajemy nowego bossa, czyli bossa Babę Jagę. Jak wiecie, ten skin jeszcze nie jest dostępny dla wszystkich i dostałem go od Epic Games, więc postanowiłem, że to wykorzystam i ponabieram przypadkowych ludzi, że jest taki boss w grze. Uwierzcie mi, że to, co zobaczycie, no to naprawdę w to nie uwierzycie, co tutaj się działo. No i nie wiem, czy wiecie, ale jak zostawicie łapkę w górę, to ona zamieni się albo na niebiesko, albo na czarno, albo na biało. Sprawdźcie to, zostawiając oczywiście łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem, żeby przychodziły wam powiadomienia, bo ja dodaję filmy każdego dnia. Oczywiście przypominam wam jeszcze o moim kodzie Ewela w sklepie. Bardzo wszystkim dziękuję, że go używacie, także serduszka dla was. Widzowie, słuchajcie, w dzisiejszym odcinku będziemy udawać wiedźmę. Tak jak wam powiedziałem na początku, mam tu cały zestaw. Po pierwsze, mam miotłę, którą trzymam w ręce, e, mam właśnie e, takiego kruka z tyłu, no całą tą babeczkę mam. Ten skin za niedługo wyjdzie, także widzowie, przypominam o kodzie Ewela. No i mam swoje duchy pomagierów. Mak Maxisa, dzień dobry. Julkę, dzień dobry.
Dzień dobry.
I yy, Krzaczka, dzień dobry.
Dobry.
Hype Krzaczek, to od za krzaka może ktoś, nie, nie, nie wiadomo, no mo możliwe. I pierwsze co robimy, tak jak wam powiedziałem na wczorajszym odcinku, jak nie widzieliście jaki to był odcinek, w karcie macie e, linka do niego. E, tutaj, lecimy dokładnie tutaj i słuchajcie, robimy co? E, wy musicie zginąć, bo to e, ci pomagierzy to będą pomagierzy duchy, czyli Julka, Maxis oraz Hype Krzaczek. Od razu jak spadniecie, giniecie, no i przylatujecie do mnie jako duchy. Ja lecę na y, tą miotełkę tutaj. Dobra, jak możecie zobaczyć, no mam taką fajną... I co się tam gotuje? Ja coś tam gotuję, jakiś wywar. No jestem wiedźmą, no po prostu jestem wiedźmą. Ruszymy tutaj nic, tylko będziemy w domku i ja będę sobie latał po prostu na miotle. Co ciekawe, tego skina jeszcze nie ma w grze. Czyli po prostu osoby, które będą u nas, będą, myślę, naprawdę, że jesteśmy bossem. I słuchajcie, jedyne co ja robię, to teraz daję na miotłę i moje duchy, moje pomagie, moi pomagierzy będą tutaj, gdzieś tutaj z boków. No i jestem ciekaw, no miejmy nadzieję w ogóle, że ktoś tutaj przyjdzie. Eee, gincie, gincie i chodźcie już do mnie. Oni tam poginęli i zobaczcie, wejdźmy tutaj do mnie, do mojego domku i zobaczcie, tutaj mamy cuksy, cuksy, no cała moja chata tutaj jest. Eee, no krzaczek, dawaj już do mnie. Eee, i wiecie co, żeby było może fajniej, to ja wezmę te dwie miotły i dam tu miotłę. Dam tu miotłę pod spód, dobra. Okej, dałem miotłę pod spód i jestem, widzowie, tutaj. Kolego, krzyknij duchem i powiedz, gdzie są. Gdzie ty jesteś, duchu? Chodź tu, no. Stań tutaj, stań tutaj. No, wyskocz na mnie. Dobra, kozak i stańcie. No i ma, ale mam pomagierów. <laughs> Dawajcie, dawajcie, dawajcie do mnie. Julka, leć tutaj i około mnie stawajcie. Dobra, świetnie to wygląda. No widzowie, takich odcinków chyba chcecie, co? Także łapy w górę na, na, nakliknijcie. Dobra, dobra, dawaj, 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 dawaj. Dobra, mamy tutaj, <laughs> ale mamy duchów. Ej, krzyknijcie i mówcie, gdzie są. Tutaj spadnij, kolego, no. Na słonych i nigdzie indziej, tak? Dobra, mam nadzieję, że do nas tu przyjdą. No i krzyczcie od czasu do czasu, żeby zobaczyć, czy ktoś do nas tutaj podchodzi. Oznaczajcie, w razie czego to oznaczajcie po prostu... Dobra, dobra. No i biją się tam.
Bo inne duchy.
Właśnie, mówcie jak tylko jakieś duchy obok się pojawią, bo jest trzydzieści duchów. Gdzie?
Idzie, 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 idzie.
Ej, ej! Zostaw mnie! Zostaw mnie! On nie wie, co się dzieje, ten chłop. Patrzcie się! Oni nie wiedzą, co się dzieje! <laughs> Nie! O nie!
Nie!
Zabili nas. Widzowie, słuchajcie, mamy tutaj e, otwarty sejf, zdobyliśmy kartę, robimy przemalowanie oczywiście, no i czekamy tutaj na e, chłopaków, którzy przyjdą i oczywiście czekamy na moich pomagierów. Gdzie jesteście? Dobra.
O!
Ja już lecę.
Okej.
Ma, dobra,
No, ja
Ja już będę leżał też.
Dobra.
Ja też lecę.
Zjedźcie wszystkie te itemy, zjedźcie te itemy, co są w sejfie. No i co? Dobra, mamy już pomagierów, jesteśmy w sejfie. E, jedźcie wszystkie te itemy, możecie złote zostawić tylko. Mityczne. No i czekamy tutaj. Chodźcie najlepiej...
Ej, otwórz.
Ej, chodźcie tu w to...
Lewo, otworzysz?
A co mam otworzyć? Nie, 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 nie będziemy otwierać.
Rzut też rzut, to twoje.
Ja będę obserwować, czy ktoś idzie. Także wy możecie tańczyć, możecie tańczyć, możecie tańczyć, no. Tańczcie. Dobra, czekamy na kogoś, no. Mam nadzieję, że przyjdą. Jest tu ktoś chyba na blisko, ja to sprawdzę.
Tak, na, na górze są.
Oni są tu zaraz z boku. Zaraz, zaraz. <laughs> Jak to świetnie wygląda. Świetnie to wygląda.
Ale lepsze jest to, że te duchy mają takie dziwne nogi.
Chodźcie do sejfu. Chodźcie do sejfu. Mamy strefę? Mamy strefę. Jest super. Ej, oni odjeżdżają?
Sprawdzę.
Ej, oni odjechali? Ale co, nie przyjdą tu? Chodźcie przed sejf, chodźcie przed sejf.
Krz krzyknę?
No, krzyknij. O nie, poszli nam stąd. Jest szansa, że jeszcze ktoś z potnych tutaj przyjdzie. No nic, no czekamy. Jak na razie czekamy. Stoimy na razie przed sejfem. Nie w sejfie, tylko przed.
Ej, normalnie typek jedzie chyba autem.
Dobra, no to czekamy na niego, czekamy. Dobra, ej, idzie duch podobno. Tutaj, tutaj mi mówią. Czekamy, czekamy na niego w takim razie.
Idzie, idzie, idzie.
Ja go dalej nie widzę.
Tak, idzie. Idzie. O, jest, jest, jest tam.
Gdzie?
Tam na górze. Tam.
Gdzie?
Na górze. Na górze, tam.
Na górze. Tam poszło się. Co? Co?
Dobra, poszedł sobie.
Nie przyszedł tu?
Teraz dwójka jedzie samochodem, dwójka jedzie samochodem.
Dobra. A, tata, słychać, słychać. Dobra, tańczcie, tańczcie. No i czekamy, jak zareagują. Czy dadzą się nabrać? Oni tu nie przyjdą?
Eee, jakby to powiedzieć, idzie jeden.
Idą, idą, idą.
Idą, dobra. Jest, jest duch.
Idzie, jest.
Dobra, dobra, tylko mnie nie zabijajcie, proszę. Proszę, proszę, proszę. <laughs> Dobra, jest, jest. Nie. Okej, jesteśmy teraz na sejfie i pomalujemy oczywiście tutaj jakieś graffiti. I znowu czekam, aż e, wszyscy moi pomagierzy się wywalą, żeby przyszli tu do mnie jako duchy. No i oczywiście tutaj będziemy udawać, dlatego że w tym miejscu no na pewno ktoś przyjdzie, no nie? Dawajcie, czekam na was. Chodźcie jak najszybciej do mnie. Ja tutaj sprayuję.
D Czekamy na jakichś ludzi, bo tak to boty niestety nie dobijają.
<laughs> Aha, bo... W... Dobra, dobra, no to na spokojnie, na spokojnie. Dobra, ej, ktoś do mnie tu, ktoś tu do mnie jedzie. No, samochodem.
Nie, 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 oni jadą, oni jadą gdzie indziej.
U.
Tak? Jadą gdzie indziej? Dobra, widzowie, my tutaj czekamy. Eee, chodźcie jak najszybciej, chodź, chodźcie jak najszybciej, no.
Wbijam.
Dobra, Julka jest cieniem, Julka, czekamy na ciebie. Dobra, dawajcie jak najszybciej do mnie. Dacie radę drzwi otworzyć, czy nie?
Damy radę.
Dobra, to ja wam otworzę. Okej, proszę bardzo. I chodźcie tu do mnie. Dobra, teraz zrobimy takie coś. No i czekamy przy sejfie. Dobra, i stójcie jako... Za mną, tutaj, za mną, za mną, za mną. A krzyczcie, krzyczcie, żebyśmy widzieli. <laughs> Dobra, jakich mam pomagierów.
Jakie to jest świetne. Ej, ktoś leci.
E, Zana, nie, to jest... Um,
Kto to? Dobra. Ej, a...
Nie, to jestem ja.
A ru... Dobra, żeby duchy nie weszły, nie? Ej, właśnie! To jest dwieście I Q, duchy nam nie wejdą, jak mamy zamknięte drzwi. Czyli na pewno wejdą gracze. Czekamy na graczy. Dobra, idą, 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 no. Cii. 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 Ej, co zrobi? Co zrobi? Ale jaja! Dobra. <laughs> Ale sztos! Nie strzelaj, nie strzelaj, kolego. <laughs>
idzie pod innych, idzie pod innych.
Ale sztos! Dobra, ja latam na miotle w takim razie, o.
A my mamy coś zatańczyć?
Możecie coś zatańczyć.
O, idą!
Dobra.
O!
<laughs> Ej, on nam rzuca fotki. Ale sztos. On w ogóle jest pewnie w szoku.
Ale to by spoko!
Ej, weź tu jeszcze kumpli przynieś. Weź tu jeszcze kumpli. On się w ogóle pewnie zastanawia, skąd on ma tego skina, co jest grane.
Dokładnie.
<laughs> Ale kozak. Ej, ale fajnie, że są tacy ludzie w grze. To jest po prostu hit.
Dokładnie.
Ej, mo...
To a ja też będę chodzić.
Dobrze by go było... No, chodźcie naokoło niego. <laughs> Ciekawe, czy nas z biegiem czasu wyeliminuje. <laughs> Dobra, ej, chodźcie, stoimy dalej. Czekamy na kolejnych, czekamy na kolejnych, no, chodźcie.
Ej, idą!
Dobra, kozak.
Tak idzie, idzie.
<laughs> Chłop chce być z nami!
O, jak, jak, jak fajny.
Ej, są tu gdzieś z boku?
Nie, nie ma.
Dobra, czekamy.
Nie ma. Pusto.
Ale co, chłop się urwał z choinki chyba normalnie, przecież on tu jest sam, nie ma jego duchów. Możecie coś tańczyć, no tańczcie, jakiś jeden taniec wszyscy. <laughs>
O,
Dzięki. <laughs> Ale chłop, nie no.
Kos.
Idzie ktoś? Ale chłop chyba udaje teraz posąg, tak to wygląda. Dobra, poszedł. Proszę zamykać drzwi. Ej, stańcie tutaj.
Zamknięte.
Stańcie tu za mną. Ej, ktoś tam, oni się tam biją.
Tak, tak.
Dobra, stań, stańcie za mną i tańczcie coś. Tańczcie jakiś taniec. Taki wiecie, żeby cały czas.
Okej, ja mam przygotowane.
Ty, to jest dobry z tą chmurą.
o, i zarobiście jest tu z tyłu jak...
Jak to wygląda.
Bo nie ktoś ma laser. Tak, idzie ktoś chyba.
Dobra, dobra, czekamy. Tańczcie tą chmurę.
Idą, tak, idzie, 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 idzie.
Chmurę, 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 chmurę daj. Dobra, no, o, dobra, czekamy na, czekamy na ich. Jak to świetnie wygląda.
Idzie, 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 idzie.
Ale jeden czy dwóch?
Jeden.
To może być ten sam, to może być ten sam dalej.
Tak.
Tak, to jest ten sam.
Tak. Ten sam. On się bił.
Ło!
O! O Jezu! Kozak!
Wchodzimy do sejfu w takim razie. Tylko nie, nie otwierajcie nic, nie otwierajcie nic. Ej, nie, to jest, chłop po prostu jest nie z tej ziemi.
Ej, idzie duch!
Idźcie, zamk zamknijcie drzwi.
Idzie! Ale nie jest tu!
Zamknijcie drzwi.
Są zniszczone. Mamy jednego ducha jeszcze.
Dobra, ale...
Zniszczyli! Ale najpierw zabijamy na szczęście.
Ej, ej.
O nie! Kto to? O nie, o nie.
O!
Czekaj.
A!
Rafa nie ma!
Dobra, leży, leży.
Zabił mnie.
Dobra, nice, nice.
O, dobra, na, na ten. Na, na miotłę, na miotłę. Dobra, i dajcie sobie te. Yy, tańczcie, tańczcie.
Gdzie to jest?
Tańczcie coś. Szybko, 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 szybko. To tańczcie byle co, byleby się za...
Dobra, dobra,
<laughs> Widzę jej oczy przed tym.
Ja Gdzie, co ja robię?
Ej, jest duch! Jest duch!
Tak, idzie, idzie, idzie.
Dobra, idą. Dobra. Nie bójcie się, nie bójcie się, nie bójcie się. Najwyżej nas zabiją. Ej!
O nie.
Ha, e, zabija.
Okej, widzowie, to by było na tyle. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, no to zostawiajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, no i macie trzy sekundy, żeby wpaść na któryś z tych filmów. Raz, dwa, trzy. Na razie trzymajcie się.